Dzień dobry, moi żołnierze. Dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o samodyscyplinie. To jest takie słowo na S, którego niestety bardzo dużo ludzi się boi, albo mają złe konotacje skojarzeniowe ze słowem samodyscyplina. Nie wiem, jak to inaczej ująć. Konotacje takie, wiecie, jakby źle się kojarzy słowo, tak? Ktoś słyszy samodyscyplina i mówi: to jakieś wojsko straszne. Ja lubię być wolny. I ja tu chciałam powiedzieć, że właśnie samodyscyplina to jest wolność. Samokontrola to jest wolność. Jak nie jesteś w samodyscyplinie, to nie jesteś wolnym człowiekiem. Jak nie jesteś w samodyscyplinie, to jesteś człowiekiem zniewolonym. Dlaczego? Dlatego, że ludzie w 90% czasu spędzają w stanie świadomości, no na automatyzmie, tak? To w najniższym stanie świadomości, tak? Wszystko robią z automatu. Tak jak jeździmy samochodem i no, nie zastanawiam się, kiedy włączyć sprzęgło, gaz, hamulec i jak przekręcić, jakby zmienić bieg, prawda? Tylko lecisz na automacie. Jeździsz przez miasto 5 lat, 2, nie wiem, 2 lata, 5 lat, 10 lat. Jeździsz już na pamięć, prawda? Więc jeżeli robisz ciągle to samo, to twój mózg się nie rozwija. To jesteś cały czas w tej strefie komfortu i to powoduje, że nie tworzą się nowe połączenia neuronalne, nie? I teraz tak, samodyscyplina, to nawet badania naukowe pokazują, że to jest takie największe narzędzie, ja o tym mówiłam wiele razy, można sobie poczytać wpisy na Facebooku, czy u mnie na blogu, czy na LinkedInie. To nawet badania naukowe pokazują, że samodyscyplina, ta jedna taka magiczna rzecz, zawsze ludzie szukają magicznej rzeczy, jednej magicznej rzeczy, jednej magicznej pigułki na rozwiązanie swoich problemów. I oczywiście czegoś takiego nie ma. Natomiast samodyscyplina jest takim, ja bym to powiedziała, że to jest tak jak zasada Pareto, nie? Jakby 20% pracy daje ci 80% wyniku. I samodyscyplina jest taką cechą bądź kompetencją, umiejętnością. No bo to nie jest tak, że na przykład ja jestem bardzo osobą zdyscyplinowaną, ale to nie jest tak, że ja sobie nie pozwalam na spontan, bo często ludziom się tak wydaje, nie? Nie, no jestem osobą zdyscyplinowaną, tak? Czyli jak sobie coś postanowię, ułożę sobie jakieś kroki do dotarcia do mojego celu, to ja to po prostu robię.
Tak? Jakby jestem laserowo skupiona. Nie rozglądam się na boki. Nie szukam, gdzie się świeci fajniej, gdzie jest dla mnie korzystniej, bo to też jest często taki błąd. Tylko jeżeli mam jakiś szerszy obraz, do którego chcę dojść, mam jakąś szerszą wizję, mam jakiś cel sprecyzowany, no to nie zmieniam go nagle po tygodniu, czy po dwóch, czy po miesiącu nawet. Tylko po prostu zdążam do tego celu. I ja kiedyś czytałam takie badania na ten temat, że samodyscyplina jest taką właśnie umiejętnością czy kompetencją, jakkolwiek to nazwać, która jakby pomaga wyjść z większości emocjonalnych problemów. O, może tak to nazwę. Typu, może podam przykład. Na przykład ktoś ma tendencję do zajadania stresu, zajadania negatywnych emocji. Przez cały dzień nic nie je, to często dotyczy kobiet. Przez cały dzień na przykład nic nie je. W pracy ten stres się nagromadził z różnych powodów. To też jest osobny, bardzo szeroki temat. I po prostu przychodzi z pracy i zasiada w lodówce i je. Zajada negatywne emocje. Już jest tego świadoma, jest osobą na tyle świadomą, że tak, przyznaje się przed sobą, że zajadam te negatywne emocje. Nie ukrywa tego przed sobą, nie udaje, że tego problemu nie ma, tak jak robi część osób nieświadomych, tylko wie, że jej problemem jest to i potrafi to powiedzieć głośno i to jest pierwszy krok do wyjścia z tego kłopotu, że zajada te negatywne emocje. Na przykład przychodzę z pracy i zasiadam w lodówce, jem, żrem, wpieprzam wszystko po prostu jak leci, tak? Więc samodyscyplina, ułożenie sobie takiego planu, praca z emocjami jest w stanie w bardzo szybki sposób, w bardzo szybkim czasie pozbyć tego problemu. Pozbyć tego problemu, jakby no rozwiązać tą sytuację, tak? I samodyscyplina. Czy na przykład problem dotyczy większości nałogów, tak? Tak jak picia alkoholu. Przychodzę z pracy, też mam stres, no to jakby każdy nałóg jest związany z jakimiś negatywnymi przeżyciami, emocjami, traumami nieprzepracowanymi. I osoba, która przychodzi i na przykład no właśnie, no dla rozluźnienia musi się napić, nie? Lampkę wina.
Pije z ładnego kieliszka kryształowego czy złotego, to myślę, że niczym się nie różni od takiego zenka spod sklepu z czerwonym nosem, który po prostu pije ten alkohol z gwinta. No i właśnie tu jest taki kłopot, że no nie do końca. Problem jest ten sam, tylko jest inna dekoracja. To, że mieszkam w ładnym domu z basenem, dobrze mi się powodzi finansowo, ale niedobrze powodzi mi się emocjonalnie, bo nie radzę sobie na przykład ze stresem, z problemami. Jedynym moim sposobem jest radzenia sobie z problemami jest na przykład właśnie alkohol. No to niczym się taka osoba nie różni, tak? I ja to już wielokrotnie mówiłam. Więc samodyscyplina pomaga wyjść z tego typu kłopotów. Dlatego trzeba wdrożyć samodyscyplinę. Ja teraz tutaj nie będę mówiła, jak to zrobić, nie będę mówiła poszczególnych kroków, bo to zawsze się ustala indywidualnie po pierwsze z osobą, a po drugie no nie ma jednego szablonu, tak? Ponieważ każdy z nas jest różny, inny i są takie subtelne różnice pomiędzy ludźmi, że na przykład tak jak ja, kiedy ktoś do mnie przychodzi na proces transformacyjny, to ja nigdy nie, ja nie mam jednej oferty i wszystkim robię to samo, ten sam program, tak? Mam jakby do tego narzędzia, natomiast narzędzia dopasowywuję w trakcie konsultacji, czyli rozmawiam z osobą przed przystąpieniem do programu, no i ja wtedy widzę po odpowiedziach na pytania, po rozmowie, po atmosferze tej rozmowy i po wielu innych czynnikach, czego ta osoba potrzebuje i na tej podstawie dobieram jej narzędzia. Tak? Nie ma nic u mnie kopiuj wklej. Ja po prostu tak nie pracuję, ponieważ te różnice są tak subtelne, że żeby proces był skuteczny, to to nie może być kopiuj wklej. Tak? To nigdy tak nie będzie. Kopiuj wklej to są te wszystkie diety z internetu za 60 zł i wszystkim się wciska jeden i ten sam kit, nie? Czyli dieta keto, eliminacja wszystkich węglowodanów, co jest w ogóle bzdurą, bo nawet osoby z insulinoopornością mogą mieć węglowodany i nie powinny ich ucinać do zera, bo to właśnie te eksperymenty z dietami, ucinanie węglowodanów, odcinanie różnych, nie wiem, jedzenia powoduje potem właśnie te problemy z glikemią, z tarczycą, z niedoczynnością, z insulinoopornością i tak dalej, i tak dalej. Więc na początku, na przykład w pierwszej fazie dietoterapii oczywiście zmniejsza się Ilość węglowodanów. Natomiast my tymi węglowodanami i w ogóle jedzeniem możemy manipulować, tak? No bo inaczej będziemy jeść w styczniu, a inaczej będziemy jeść w sierpniu. Nie ma jednego szablonu. Jeżeli ktoś ci sprzedaje szablon, no to bądź pewny, że masz szans 50 na 50, czy ten szablon zadziała, tak? Czy ta dieta zadziała. Dieta za 60 zł, kopiuj wklej wszystkim, zadawane te same pytania, a dieta i tak nie jest ułożona pod te pytania, <laughs> to jest ciekawe. Bo tego się po prostu nie da tak zrobić. No nie da się tak zrobić. No to jakby to zawsze skutkuje tym, że sięga się po kolejną dietę. Czy idzie się do kolejnego dietetyka, czy do kolejnego trenera, czy gdziekolwiek indziej. Ponieważ człowiek nie jest nauczony radzić sobie ze stresem, swoimi emocjami, negatywnymi przekonaniami, czy na przykład właśnie negatywnymi przekonaniami, które się ma na temat, nie wiem, siebie, swojego ciała. I tego nie rozwiąże żadna dieta. Żaden jadłospis. No to nie ma na to szans. Więc jakby rozwiązaniem jest tutaj właśnie dyscyplina, czyli zdyscyplinowanie się w działaniu. Nie szukanie kolejnej diety, to jest częsty błąd, zwłaszcza u osób, które doświadczyły wielu efektów jojo, no to ja widzę jeden i ten sam problem. I te osoby same często mówią, no brakuje mi systematyczności. No to jak ci brakuje systematyczności i wiesz, nad czym masz pracować, to pracuj nad systematycznością. Tak? No bo brak systematyczności, brak tej dyscypliny prowadzi cię do kolejnego efektu jojo, tak? No to dlaczego kurwa szukasz kolejnej diety? Cud. Albo magicznej tabletki. Albo magicznego suplementu. Halo? Ziemia do ciebie, tak? Nie rozumiem czegoś takiego w ogóle. I ludzie często właśnie jest tak, że robią cały czas to samo. Po raz kolejny 85. dieta, 35. efekt jojo, ale oni dalej szukają kolejnej diety czy suplementu. Detoks. Ciekawe, nie? Dlatego jeżeli ktoś pracuje tylko z dietą i z treningiem, to pracuje tylko na tym poziomie fizycznym, cielesnym, a nie pracuje i umysłowym, a nie pracuje na poziomie emocjonalnym, duchowym, nie pracuje ze swoją siłą charakteru, nie pracuje z dyscypliną, to to zawsze kończy się porażką. Dlatego 99% diet kończy się porażką. A dyscyplina, bez w ogóle dyscypliny, to dyscyplina jest królową wszystkich cech. Siły charakteru, Poczucia bycia skutecznym w działaniu, bo to jest często problem, wiary w to, że osiągnę swój cel. I ja tu nie mówię o wierze w siebie, bo ja często słyszę takie rzeczy, <laughs> nawet dzisiaj coś takiego czytałam. Bez pewności siebie, bez wiary w siebie nie osiągniesz sukcesu i tam się wypowiadała pewna pani psycholog. No ja nie do końca jestem tego zdania, że bez pewności siebie i bez wiary w siebie. W ogóle te dwa pojęcia nie są tożsame. Pewność siebie i wiara w siebie. To jest raz. A dwa, kurwa, naprawdę nie potrzebujesz pewności siebie i wiary w siebie, żeby osiągnąć swoje cele. Jak już, to potrzebujesz wiary w to, że osiągniesz cel. Po co ci wiara w siebie? Co ci da wiara w siebie? Wiarę w to, że osiągnę dany cel. I jeżeli tak wszystko stawiasz na sobie, czyli ja muszę być pewna siebie albo pewny siebie, ja muszę mieć wiarę w siebie, a nie mam tej wiary w siebie, no to nie osiągam swoich celów, no to właśnie dlatego nie osiągasz swoich celów, bo wszystko stawiasz na sobie, na swoim ja. I powstaje bardzo duży ciężar, tak? Nie musisz wierzyć w siebie. To jest w ogóle taka mrzonka, albo te teksty z tym, że o, masz niskie poczucie wartości, to coś tam. Co ma do tego poczucie własnej wartości? To ja tego nie rozumiem. W ogóle takie rzeczy typu pewność siebie, wiara w swoje możliwości, poczucie wartości, no to przecież się nie biorą z nieba. Nie biorą się z niczego, z powietrza nie powstaje pewność siebie. I to jest klasyczne mylenie skutku z przyczyną. Ja to już mówiłam wiele razy. Klasyczne mylenie skutku z przyczyną. Przecież jeżeli jesteś zdyscyplinowany, zdyscyplinowana i robisz pewne rzeczy w kierunku swojego celu, no to ten cel na pewno osiągniesz. Jeżeli skupisz się dobrze na procesie osiągnięcia, no to ten cel prędzej czy później osiągniesz. I wtedy przyjdzie do ciebie to, że zwiększy się twoja pewność siebie. Zwiększy się twoje poczucie skuteczności. Nie myl skutku z przyczyną, że ty najpierw musisz mieć poczucie skuteczności, no bo skąd? No ludzie drodzy, tak? To nawet jest logiczne, tylko oczywiście ludzie mają problem z logicznym myśleniem albo z dedukcją. I tak powiem, że właśnie ta dyscyplina jest taką królową dochodzenia do celów. Nie musisz mieć pewności siebie, ale potrzebujesz na pewno wiary w to, że osiągniesz ten cel, tak? A te inne rzeczy przyjdą po drodze.
I nie trzeba koniecznie być pewnym siebie, mieć wysokie poczucie własnej wartości. W ogóle jakby od tego zależały cele ludzi, to niektórzy ludzie w ogóle by do niczego nigdy nie dotarli, bo ja naprawdę znam ludzi, którzy nie są pewni siebie. Naprawdę znam ludzi, którzy mają niskie poczucie własnej wartości. Naprawdę znam takie osoby, które w ogóle totalnie nie wierzą w siebie, a jakoś osiągają swoje cele. No i jak to jest? Tylko znowu ludzie, którzy się bardzo zapędzają w tę taką pracę nad sobą. Ja muszę pracować nad sobą. Wiecie, jakby praca nad sobą to jest praca w ruchu, w działaniu, bo tylko w działaniu poznajesz swoje granice, tylko w działaniu wiesz, na co cię stać, poznajesz swoje granice, swoje bariery, swoje mocne strony, swoje słabe strony i wiesz, nad jakimi kompetencjami masz pracować. Albo nie wiesz, bo nie potrafisz wyciągać wniosków, nie? Wtedy przydaje się osoba z boku. Ale no nie mylmy skutku z przyczyną. Zajmijmy się tą samodyscypliną. Naprawdę obiecuję ci, że jeżeli zajmiesz się tą samodyscypliną i zaczniesz osiągać swoje cele, to wszystkie inne rzeczy dookoła będą się zmieniać. I ta mityczna pewność siebie i ta mityczna wiara w siebie pojawi się sama. A nawet ci już nie będzie potrzebna, po co ci wiara w siebie, po co ci ta pewność siebie. To nie są żadne kompetencje, to są takie cechy osobowości, które owszem, przyciągają ludzi, pociągają ludzi, są takimi cechami powiedzmy liderskimi, jeżeli mogę to tak nazwać, tak? I ludzie, którzy nie są pewni siebie, podobają im się ludzie, którzy są pewni siebie. Jeżeli mogę to tak nazwać. Nie wiem, miałam taką obserwację, tak? No ktoś nie jest pewny siebie, no to wiadomo, że się podnieca tym, kto nie jest pewny, kto jest pewny siebie, o. Ale to są takie, jakby wiecie, no sama pewność siebie ci nic nie daje. No co ci daje sama pewność? Sama w sobie pewność siebie. Sama w sobie pewność siebie nic ci nie daje. I nie jest wyznacznikiem sukcesu. Znam tyle osób pewnych siebie, które nie mają sukcesu. Ciekawe czemu, nie? No bo to nie jest jedna magiczna cecha. Jak już bym miała wymienić jedną magiczną cechę, to właśnie jest to samodyscyplina. Poza tym Biblia nam mówi, że człowiek, który opanowywuje sam siebie, czyli jest zdyscyplinowany, mówiłam o tym w ostatnim filmie, więcej jest wart niż zdobywca miasta. I znowu zakończę tym właśnie cytatem, wersetem z Biblii. I ja to kupuję, dlatego że właśnie osoba, która jest zdyscyplinowana, Nie tylko, że dochodzi do celu, ale zauważyłam, że osoby bardziej zdyscyplinowane są też szczęśliwsze. Naprawdę pracowałam z setkami ludzi. I po prostu <laughs> takimi też, którzy mają na koncie naprawdę wiele pieniędzy, których niektórzy nigdy nie zobaczą na oczy przez całe życie. I to nie są osoby, które są pewne siebie. I przede wszystkim to nie są osoby, które są szczęśliwe. I często też jest tak, że to nie są osoby, które mają jakąś tam bardzo dużą wiarę w siebie. I dlatego jak ja słyszę o tym, że żeby osiągnąć sukces w ogóle tam zarabiać więcej i tak dalej, i tak dalej, to trzeba spełnić jakieś tam określone warunki, to mówię, że nie. Bo akurat ta teoria nie równa się z praktyką. I często jest zupełnie inna od praktycznego, pragmatycznego życia. Także tym optymistycznym akcentem zakończę. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście bądźcie zdyscyplinowani. Pozdrawiam, pa.